A second life is what we need to live a few of all our dreams. 100 ways, a million days to feel alive. We're getting high, never come down, flying a bit closer to the sun. A second life, desperately, is what we need. Are you with me? A second life is what we need to live a few of all our dreams.
Siema w nowym vlogu. Dzisiaj taki vlog. Trochę pochodzimy po polu, zobaczymy, jak tam. Tu mamy truskawki. Już były pierwsze czerwone. Idę się przyjść zobaczyć, czy jeszcze były. Tak też trochę co się u nas dzieje. Tu są maliny. Trzeba nie zrobić to agregatem. Rozpinałem dzisiaj go na pół, ale o, czerwono. Nie nagrywałem, bo gorąco było. Z 30 stopni było. No tak wyglądają truskawki. Są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rządków. Tu mamy pyry, ziemniaczki. Nie wiem, ile to może być arów. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Dobra, sobie później będziecie mieli tu ile jest arów. Tak, ziemniaki. Tu mamy pszenżyto orino kosiane siane 13 września.
Mam go tu nagrywam, jest 3 czerwca. Już w maju sporo popadało, gdzieś z 60 litrów na pewno spadło. I mamy czerwiec. A 1 czerwca tak lało przez chwilę, przez 10 minut. To na pewno już mamy w czerwcu 15 litrów. Już tam trochę padało. Tu nie wiem, co się stało, czy to jest spalone, że jest takie niskie. Pole tak wygląda. Był nawożenie, to było na jesieni chyba. Fosfor i coś, nie pamiętam jaki nawóz. Nie chcę tam kłamać, nie pamiętam. Na wiosnę dostało 200 kg saletrosanu. Później było tam opryskane takim czymś, jako nawożenie. Później opryskane jeszcze rozpuszczonym mocznikiem. No i tak to się prezentuje. Tu mnie doleciało trochę nawozu. Chyba nie pokazywałem na filmie. Są koła. Takie oponki od tira. Felgi na przyczepę. Stare. Tego mam chęć pomalować. Umyłem go nawet ładnie. A tu już to podkładem dałem. To niech będzie na razie. Talerzowa dobra. Ten w oryginale to zostawiamy. Ona też. Brona odmalowana. Na zewnątrz w oryginale. Nie wiem, czy kiedy umyć na dniach może. Dałbym kiedyś lampę wymienił. Taką oryginalną, okrągłą. Założyłem nową gałeczkę. Czy założyłem gałeczkę? Tu jeszcze coś, czekajcie. Korek dałem nowy, bo stary się rozwalił. A teraz główna modyfikacja, jaka się stała. Powinienem wymyć, lakiem wypsikać. Wtedy wam pokazać, ale będę taki. Jest ta kratka, którą chciałem już rok temu, w tamtym roku, w kiedy? W lipcu chciałem założyć, ale jedynie co, to że tu jest, nie ma tego, ta dziury. Ja się nie przejmuję, mi się podoba. Ta się też się chyba podoba. To ma się nam podobać, a nie ludziom, a nie tym hejterom. Mi się podoba. Napis zrobiłem dzisiaj. Chciałem nagrać, jak napis robię, bo nie widziałem nigdy na necie, ale ładna. Trzeba by jakieś może przybitki porobić, nie wiem. No i park maszynowy, o. To obrona odmalowana, na kamerze to w ogóle całkiem inne. Czekajcie, na 0. Nie, to nie takie samo.
Jeszcze mam chęć beczkę malować. No i pługi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Beczkę mamy pomalować, a pługi to ja bym dwójkę szczególnie pomalował. I orka na dwa tymi ciągnikami dwoma. Ma co się ba. Coś odczepić. 6010, 6002. Beczkę bym pomalował na 6002, a pług umieszczałem taką farbę 6010, dodałem 6002 i czarnego trochę, taki ładny wyszedł kolor taki pomiędzy. Zilt tam jest, podkład też jest, tylko odnowić trochę ten park maszynowy, a trójkę to nie wiem. Nie chce ktoś tych opon. Opon od stare na 6 szpilek. Rozmiar 8, 25 na 20, 12 PR, 100 mil. Opony są jeszcze takie złe niektóre. Może ktoś by zechciał, to możecie napisać w komentarzu. Tutaj wygląda rozszczepiony agregat. Rozszczepiony jest na pół, żeby to między truskawkami można było zrobić, bo cały się nie mieścił. No i kiedyś wam nagram, jak to wygląda. Sadzarka, brony. Kiedyś trzeba poprawić jeszcze czerwonym, bo trochę średnio wygląda. Rozdrabniacz. Podwórko skosiłem. Tu się mieściły dwa agregaty. A tu połówka i kawałek. No to po to jest rozszczepiony. <laughs> Jak to wygląda silos na kiszonkę. Tak wygląda łubień siany 30 kwietnia. Rok temu był siany 10 i w czerwcu już o tej porze był taki duży. Nawet najwyżej się później skosi, bo koszony 10 sierpnia. No, będzie można skosić trochę później. Tak to wygląda. Łubin, łubin. Całe pole. Opryskane tylko od chwastu, od badyla i tyle. Miejscami większy, miejscami mniejszy. No dobra, będzie rósł. Nawozu nic nie było dawane.
No nie wiem, jakoś to rośnie, trochę kamieni małych jest, to może kiedyś trzeba będzie pozbierać. Tu bym zrobił akcję talerzowania nad wodą, bo patrz, no bo to jest praktycznie sama ziemia, pół nie ma takiego ścierniska. Tylko to by na 30 dał radę tą talerzówkę, bo metra przytalerzować. O, tu piach. Więc jak łubin wygląda. Tu oprysk nie zadziałał. Co? No i tak skubaniutki zarósł. No zarósł tu trochę i większy jest. No to tak pole wygląda. Zaraz się zobaczymy przy czymś kolejnym. Nie wiem, czy wiecie, ale pada deszcz. W końcu. Kropi trochę, ale zaczyna mocniej. Ten piękny czerwcowy zapach deszczu. U was też pada, czy nie? Tu są te, nie wiem jak to się u was mówi, w tych ramionach pordzewiałe. I jak się zaczyna deszcz, to się to potrafi zablokować i ani, o, jak na przykład teraz się zablokuje i w ogóle nie idzie. Tam trzeba wódę popsikać. No, trzydziecha, trzydziecha. <laughs> Jeszcze ładną kratką. Długo na nią czekałem, ale jedynie jak się robi na przykład zdjęcie czy coś, no to to się nie rzuca w oczy. Tylko no to myślę, że może to się coś przykręci jakoś. O, jak wcześniej to jest rakietka, to może to też coś będzie. A i w ogóle to trzeba by było coś, jakąś dobrą pracę z trzydziechą zrobić, bo gdzie jest termostat? Tu jest termostat. Jest prawdopodobnie termostat zepsuty, bo no płyn to może płyn może wywalać. Płyn wywala trochę, ale też się grzeje. Przy opryskach o 20, nie? Przy opryskach na 20 weszło na zielone. A według mnie to nie powinno wejść na zielone. No, znaczy no, zielone no to jeszcze jest dobrze, jak będzie na czerwono to już słabo. Więc myślałem, że jakby nie padało dzisiaj, nie? To bym łąkę skosił trzydziechą i tam trochę miodu trzeba dać. No to by może zobaczymy, ale nie wiem. I jakby wszedł na zielone, a jakby weszło na czerwone, to czekajcie, ostrośnie może kamerę złapać. Jakby weszło na czerwone i ten górny, czekajcie, i górny wąż będzie ciepły, dolny będzie zimny i wywala, to znaczy, że trzeba wymienić termostat. I tak ostatnio wymieniłem korek, bo Na jakichś filmach poprzednich było widać, że był korek. Jaki był korek? Czekajcie, było... O, to było urwane. W ogóle lekko chodził. Teraz chodzi dobrze i tu też przy okazji kupiłem gałkę, leżała na ladzie. Zapytałem, ile kosztuje, to wziąłem. A jeszcze ten korek by pasowało wymienić. Bo patrzcie, no lata, lata, lata jak se chce. Nie da się go w ogóle wsadzić, jeszcze to w ogóle jakoś to jest tak krzywo, mi się wydaje. Nie da się go w ogóle zablokować. Co nie wywalić to. No czekajcie, ostro się widzę w kamerze, jaki Ferguson jest, taki ma kolor. Gałka identyczna jak w Fergusonie. Ferguson jest tak na prawą rękę, w 30 też założyłem na prawo, a była na to. Jak pryskałem, to stwierdziłem, że tam tutaj jest lepiej. No to nie wiem, tu jeszcze olej by pasowało w niej wymienić, ale to nie wiem. No, mi się podoba z tą kratką, tak bardziej już fabrycznie wygląda. Oczywiście no nie wygląda jak fabrycznie, no bo jeszcze ośkę by trzeba było zmienić. Siedzenie. I ktoś mi napisał, tu będzie napisane kto, że tłumnik by teraz tą kratkę był ładnie wyglądał, taki płaski, taki o taki. No ładnie, a nawet jakby ten tłumnik był, patrzcie, to jest długi, to jest krótki, tu jest, czekajcie, to jest krótki, jakby był gdzieś się kończył jak mój palec, ten, o ten tu, jakby się kończył o tak, jeszcze była klapka, to by było ładnie. <laughs> Ferguson to jest długi, no bo to może i tak, mam nadzieję, że dzisiaj ten film wpuszczę, bo tak daję filmy w środę i w sobotę jak mam. No dobra, co to są za... A w ogóle jakie to są oponki? 600 na 16. I tu te są jeszcze w miarę, ale Ferguson to są do wywalenia opony z przodu. Dobra, tam z tyłu zrobię to i się zobaczymy. Tu jeszcze ktoś mi chyba gdzieś pisał, od czego jest ta kontrolka. Tu, o, tu jest ta śrubka. Była taka zaślepka. I to jest tak jakby było na gniazdo, na wycieraczkę. No a to, żeby nie było dziury, to wsadziliśmy taką kontrolkę. I o to, co to daje, ktoś się zapyta. Też było chyba pytanie o to, od czego to jest włącznik. Ja wam zaraz pokażę. Do tego włącznika jest podpięte, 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 podpięte. Jest podpięte całe, całe, całe nic. Bo tak była kabina, to na górze, o, jak w Fergusonie były lampy. I tym się lampy włączało, żeby tu nie było dziury, to <laughs> wsadzony jest ten włącznik i no, trochę fajnie, żeby ładna była kabinka.
A akurat nad telefonem kiedyś nagrywałem siew nawozu przed remontem, to był... No nagrałem, ale kurde nie wiem, jakoś jak usunąłem to, nie wiem czemu po chwili. A gdybym wiedział, że wtedy, gdybym tego nie usunął, to bym wam wstawił, jak 30 wyglądała wtedy z rozsiewaczem ładnie. Ładnie, ładnie się prezentowała, czerwona z kabinką. No się kiedyś tam chyba w tamtym miesiącu, nie, jakoś w kwietniu sobie przypomniałem o tym, patrzyłem, czy da się jakoś czy da się jakoś przywrócić, ale to nie. Nie da się. No to by było fajnie. Ale w ogóle jak powiedzieliście, jakby tam na filmie z obsypywa, tam gdzie był obsypywanie ziemniaków, to nie jest nasz obsypnik, bo nasz ma 30 ma za krótkie cięgno. Wsadziliśmy od Fergusona, to nie chciało wejść cięgno, ale jakoś teraz spojrzyłem, to na dół wlazło, a nie wiem czemu na górę nie chciało wejść, a patrzyłem, że niektórzy mają tam 30, to nie wiem. Może mało coś tam na co 60 Fergusona. Ale to nie wiem. Też sobie pokropiło. Wczoraj beczkę, żebym 30 przeciągał, to na piątce miałem mały problem bez gazu pociągnąć pustą. A ja kiedyś w wakacje bym ją podczepił. No mi się podoba, tak z tą kratką podoba, może już któryś raz mówię o tej kratce. Jedynie co, to tu może być od na R trochę widać, bo tu wcześniej kiedyś jak robiłem, mi się farba zdarła i pomalowałem jeszcze raz. Pomalowałem jeszcze raz. Tu od S jest tak ten, bo mi nie ma, bo to są takie o i tu taki chudził, taki wąski. Ten wąski to się zgubił, się urwał kiedyś. No, znaczy przyszedł mi urwany ten. To mi przyszedł urwany, to się zgubiło tam po zrobieniu wszystkich. I jakoś tak wyszło, że nakleiłem taśmę i jakoś tak wyszło, że to farba zlazła? Co? A tam w całym tym to nieźle. Dobra, coś to jeszcze trzeba dla was nagrać, ale nie wiem, nie ma co w ogóle już nagrywać dzisiaj, no bo nic się nie dzieje tak zbytnie. A co? Tam w domu kończy się remont, drzwi są od ościeżnicy, to ma to. Mniejsza z tym. Ale jakby trzeba było w niej wymienić może w końcu, może. Nie wiem, coś tu bym... To rozdzielacz może kiedy wymienić, nie no, nie ma co. A i te akumulatory to nie są dwa. Znaczy są dwa akumulatory, ale patrzcie, ten idzie wąż tu. Czy ta wąż przed kabel i do rozrusznika, drugi idzie od masy. A ja wam pokażę sztuczkę z tym drugim akumulatorem. To jest stary akumulator, który był w 30.
Idzie sobie tędy i ma o tu masę. A z drugiej strony, gdzie idzie, też idzie tu i też ma masę. To jest akumulator, który nie ma tam nic w sobie. I żeby ładnie wyglądało, jest wsadzony. No, niby są dwa akumulatory, to jest jeden. O, tu jest taka szara skrzyneczka. Nie wiem, kiedyś ktoś kupił do 30 i tak była chwilę i leży tu. No, poznaniaczek. No taki film to się u nas dzieje, to się pozmieniało. Kratka w 30, koła w berce, brony są pomalowane. No, tu od agregatu są, powsadzałem te wszystkie. No, bo te zawleczki to są biedowe. Trzeba kiedyś pokupować normalne. Normalne takie wpinane. A ten słoik, jakby kogoś interesowało, to o tu wsadziłem tam. Tam wsadziłem, bo jak ciekło, żeby powietrze nie ciekło, ale jest wyjęty tam. Dobra, chyba się pożegnamy z tego 30, nie wiem. W ogóle to możecie dać subskrypcję, łapkę w górę, bo akurat w tym filmie zmiana oleju w Fergusonie tam podeszło jakieś chyba 30 subów po nim, no to ładnie wynik. Po tym, co jest teraz, chyba tylko 5. No jakoś mało wyświetleń zrobił, bo przez muzykę YouTube mi tam zrobił ograniczenie i nie chcę go promować w ogóle, ale dobra. No dobra, no to nie wiem, to się wam to może jeszcze tam dogram, a jak nie dogram, to w tym filmie to by było na tyle. Więc pożegnamy się akcentem nowej kratki w 30, nowo starej kratki. O, pożegnamy się takim widokiem, także siemanko.